Bridget Jones udowadniała kiedyś, że jesteśmy doskonali. Tacy, jacy jesteśmy. Film o jej burzliwych sercowych rozterkach był jedną z najlepszych komedii w roku 2001. Ale czy wiedziałeś, że wcielająca się w nią Renée Zellweger sama anonimowo zatrudniła się na miesiąc w wydawnictwie, by lepiej wczuć się w swoją rolę? Albo że jedna z najsłynniejszych scen filmu była improwizowana? Lub też, że dziennik Bridget Jones zatrząsł brytyjskim przemysłem alkoholowym. O tym i wielu innych ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. Przed tobą poważna dyszka, czyli 10 zaskakujących faktów o filmie Dziennik Bridget Jones.
Oh, Jesus Christ.
Film Dziennik Bridget Jones to adaptacja książki o tym samym tytule autorstwa Helen Fielding. Pisarka wcześniej pracowała dla The Independent, gdzie miała własną kolumnę, w której opisywała swoje życie jako singielki po trzydziestce mieszkającej w Londynie. Inną inspiracją była powieść Duma i Uprzedzenie spod ręki Jane Austen. To właśnie z niej zaczerpnięto nazwisko Darcy'ego, jednego z ważniejszych mężczyzn w życiu Bridget, granego przez Colina Firtha, oraz nazwę miejsca, w którym pracuje Bridget, Pemberley Press. W Dumie i Uprzedzeniu posiadłość Darcych nosiła nazwę Pemberley. Również w obu książkach Darcy zostaje pomówiony przez swojego konkurenta i główna bohaterka niemal do samego końca nie zna prawdy, przypisując mu winy innego mężczyzny.
Yes, of course. Big cakes.
Pierwotnie Dziennik Bridget Jones miał być niskobudżetowym filmem niezależnym. To uległo zmianie, gdy na pokładzie znaleźli się Colin Firth i Hugh Grant, co jednocześnie było spełnieniem marzeń autorki powieści, Helen Fielding. Dziennik Bridget Jones na scenariusz przerobili Richard Curtis i Andrew Davies, który, co zabawne, odpowiadał także za scenariusz adaptacji Dumy i Uprzedzenia z 1995 roku, w której w Darcy'ego również wcielał się Colin Firth. Co jeszcze bardziej zabawne, Helen Fielding oparła postać Darcy'ego w swojej książce właśnie na wersji Firtha z filmu z 1995 roku. Natomiast pisząc postać Daniela Cleavera, autorka miała w głowie właśnie Hugh Granta. Zresztą ten ostatni zgodził się zagrać w filmie głównie ze względu na scenarzystę Richarda Curtisa. Aktor postawił warunek, że przyjmie rolę, jeżeli Curtis przerobi scenariusz. Wytwórnia dała zielone światło i tym sposobem budżet filmu rozrósł się do poziomu 25 milionów dolarów.
Total scoundrel, apparently.
Bridget Jones w filmie otacza wierne grono przyjaciół. Autorka książki, na podstawie której powstał film, Helen Fielding, stworzyła ich, nadając im cechy swoich własnych przyjaciół. Sharon Maguire, reżyserka filmu Bridget Jones i prywatnie przyjaciółka autorki, była inspiracją do postaci rezolutnej i zabawnej Shazy. Natomiast dziennikarka Tracy McLeod posłużyła za bazę dla postaci uczuciowej i nieco rozchwianej Jude. Obie znały się z Helen od dawna, a ich wspólne perypetie jako londyńskich kobiet sukcesu pracujących w branży kreatywnej i jednocześnie singielek po trzydziestce były przez nią wielokrotnie opisywane w The Independent, w którym wtedy Helen miała swoją kolumnę. Maguire przyznała w jednym z wywiadów, że jedynym minusem całej sytuacji jest fakt, że ludzie, których spotyka na swojej drodze, często mylnie zakładają, że jest równie zabawna jak jej książkowy odpowiednik.
Isn't it terrible about Chechnya? Chechnya?
O rolę Bridget Jones starało się wiele znanych aktorek. Wiele z nich miało też podstawową przewagę nad Renée Zellweger, będąc rodowitymi Brytyjkami. Pośród nich były Kate Winslet, Helena Bonham Carter, Tilda Swinton, Selma Blair, Nicolette Sheridan, Emily Mortimer czy Kristin Scott Thomas. Na szczęście Renée umiała doskonale udawać brytyjski akcent. Już w trakcie zdjęć używała go bez przerwy również w czasie wolnym. Dopiero tydzień przed zakończeniem prac nad filmem, w trakcie imprezy pożegnalnej, na której pojawiła się duża część ekipy, aktorka wróciła do swojego teksańskiego akcentu, czym zadziwiła swoich współpracowników. Sally Phillips powiedziała nawet, że wtedy dopiero odkryła, że zaprzyjaźniła się z Bridget, a nie z Renée.
So I've got to leave in about, 3 minutes.
Renée bardzo poświęciła się dla roli Bridget Jones. Przytyła prawie 13 kg, jedząc głównie śmieciowe jedzenie w ilości 4000 kalorii dziennie. Na talerz wlatywały głównie croissanty, serniczki i fasolka z tostami. Cały proces zajął jej aż 7 miesięcy. Co więcej, by lepiej wczuć się w rolę, zatrudniła się na miesiąc w wydawnictwie Picador w Londynie pod nazwiskiem Bridget Cavendish. O jej prawdziwej tożsamości wiedziało jedynie kierownictwo i bezpośredni przełożony. Renée okazała się na tyle dobra, że pod koniec tego okresu jej przełożona zarekomendowała jej zatrudnienie na stałe. To była też doskonała okazja dla aktorki, by szlifować swój akcent. Jej współpracownicy uważali ją jednak za nieco dziwną, bo rzadko się zdarza, by ktoś trzymał na biurku zdjęcie Jima Carreya. Nie wiedzieli jednak, że Jim był wówczas jej chłopakiem. Legendarna już scena walki Colina Firtha i Hugh Granta pod koniec filmu Dzienniki Bridget Jones była w większości improwizowana. Aktorzy zgodnie uznali, że nie są bohaterami kina akcji, a typowymi przedstawicielami brytyjskiej klasy średniej, którzy ostatni raz mieli do czynienia z bójką w okolicach szkoły podstawowej. Jedynym sposobem, by walka była wiarygodna, było zrezygnowanie z kaskaderów i rzucenie obu aktorów w wir wymyślonej walki, która zgodnie z założeniami wyszła żałośnie, idiotycznie, zabawnie.
Niepotrzebne skreślić. Jednak kaskaderzy nie dawali za wygraną i próbowali z boku podpowiadać aktorom, jak mogą sprawić, by walka była bardziej epicka. Colin i Hugh w drodze kompromisu zgodzili się więc na udział kaskaderów w jednej scenie, w której obaj bohaterowie przebijają się przez restauracyjną witrynę. A jakby się ktoś zastanawiał, nikczemne uderzenie Colina pokrywą od śmietnika też było pomysłem kaskaderów. Autorka powieści Dziennik Bridget Jones, Helen Fielding, również mocno zaangażowała się w produkcję filmu. To za jej namową w filmie pojawił się Salman Rushdie, brytyjski pisarz i eseista pochodzenia indyjskiego, specjalizujący się w tematach związanych z relacjami świata zachodniego ze wschodem. Rushdie w młodości był też wziętym copywriterem i stworzył wiele haseł reklamowych, m.in. dla czekolady Oreo czy American Express. Salman to dobry przyjaciel Helen i zgodził się zagrać samego siebie i jednocześnie wyśmiać nieco swoją pozycję poważnego pisarza. Pewnie powiedział coś w stylu potrzymaj mi pióro i zagrał jedno z lepszych cameo w filmie. Film Dziennik Bridget Jones przyczynił się do spadku popularności pewnego alkoholu, wcześniej często wybieranego przez brytyjskie panie. Oz Clarke, pisarz zajmujący się alkoholami, w 2011 roku stwierdził w wywiadzie dla The Independent, że film odpowiada za spadek zainteresowania winem Chardonnay. Bridget często po nie sięgała i zazwyczaj w negatywnym kontekście, jako pocieszenie, gdy przeżywała swoją beznadziejną samotność. Jego zdaniem aż do premiery filmu Chardonnay było postrzegane jako dosyć seksowny trunek. Później nawet barmani zaczęli odmawiać jego podawania. Nikt nie chciał, by jego bar był kojarzony ze smutnymi, zdesperowanymi kobietami w wieku średnim. Nawet jeżeli o Chardonnay faktycznie pytała smutna, zdesperowana kobieta w wieku średnim.
Thank you.
Odpowiednie rekwizyty to czasami klucz do sukcesu filmu, nawet jeżeli mówimy tu o obrzydliwych świątecznych swetrach. A ten należący do Marka Darcy'ego musiał być epicko obrzydliwy. By znaleźć ten najgorszy z najgorszych, reżyserka napisała do prawie 30 różnych dziewiarzy specjalizujących się w świątecznych swetrach z prośbą o podesłanie jej absolutnie najgorszego swetra, jaki udało im się stworzyć. Efekt widzieliśmy na ekranie i możemy uznać go za zadowalający, to znaczy tragiczny.
What on earth are you wearing? <laughs> You look like a common prostitute.
Ekipa bała się, że film Dziennik Bridget Jones okaże się klapą. I rzeczywiście po pierwszych pokazach testowych w Londynie i Nowym Jorku wiele wskazywało na to, że to będzie finansowa katastrofa. Jednak widzowie mieli inne zdanie i w 2001 roku był to drugi najlepiej zarabiający film z wysp. Pierwsze miejsce powędrowało do filmu Harry Potter i Kamień Filozoficzny, w którym zresztą również zagrali aktorzy wcielający się w rodziców Bridget oraz Emma Thompson, która w dziennikach odegrała rolę epizodyczną jako pani ginekolog. Ale fantastyczny świat Harry'ego Pottera to już okazja na zupełnie inną opowieść.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!